W tym filmie przedstawiam kolejną porcję interesujących transferów z ostatnich dni. Jeśli tak jak ja uważasz, że piłka nożna to najpoważniejsza z niepoważnych rzeczy na świecie, szukasz piłkarskich informacji, ciekawostek i zapowiedzi, to jest odpowiednie miejsce. Jestem Mateusz i witam na kanapie rezerwowych. Okno transferowe w topowych ligach, poza Premier League, gdzie zostało już zamknięte, dobiega końca. Niedługo przekonamy się, jakie hitowe transakcje przeprowadzane będą w tym roku last minute. W oczekiwaniu na to 10 transferów z ostatnich dni. Mario Balotelli, włoski napastnik od dłuższego czasu, znany bardziej z dziwnych pomysłów i skandali niż konkretnych wyczynów na murawie, wraca do Serie A po ledwie 6 miesiącach spędzonych w Marsylii. Od tego sezonu występować będzie w ekipie Beniaminka Bresci. Jest to ogromny zjazd sportowy dla piłkarza, który przecież występował w Interze, Manchesterze City czy Liverpoolu. Transfer ten jednak ma prawdopodobnie drugie dno. Mówi się, że Włoch wybrał ten klub jako miejsce kontynuowania kariery ze względu na marzenie zmarłego 4 lata temu przybranego ojca, który pochodził z tego miasta i całym sercem kibicował lokalnemu zespołowi. Wissam Ben Yedder, francuski napastnik, który pierwsze szlify w futbolu zbierał w futsalu, nie jest wymieniany jednym tchem pośród najlepszych napastników w czołowych europejskich ligach. To trochę przypadek jak Ciro Immobile, który pomimo imponujących statystyk nie jest doceniany, gdyż jego zespół w przypadku Ben Yeddera Sevilla, a Immobile Lazio nie osiąga istotnych sukcesów i nie liczy się w walce o mistrzostwo kraju. Wystarczy powiedzieć, że Ben Yedder zagrał w poprzednim sezonie w 54 spotkaniach, zdobywając w nich 30 goli i dokładając 11 asyst. Tego lata za 40 milionów euro zamienił Sevillę na Monaco i jest to transfer, którego osobiście nie rozumiem. Sevilla gra w europejskich pucharach, a Monaco na początku sezonu w Ligue 1 nie tylko nie wygląda jak zespół ponownie mogący zamieszać w czołówce, a wręcz skazany na walkę o utrzymanie. Dodatkowo mówi się teraz, że Sevilla w ostatnich godzinach okna transferowego pilnie szuka napastnika. Jest to największa sprzedaż w historii klubu. Dotychczasowy rekord należał do Daniego Alvesa 37 milionów. Rony Lopez. W drugą stronę za 25 milionów euro powędrował 23-letni skrzydłowy, mający w CV Mistrzostwo Anglii w barwach Manchesteru City. Urodzony w Brazylii Portugalczyk bierze udział w wielkiej rewolucji, jaką przeprowadza Monchi dla Julena Lopeteguiego. W Sewilli pojawiło się już ponad 10 nowych zawodników. Poprzedni sezon bardzo słaby, tak jak i całego Monaco, tylko 4 gole i 2 asysty w 29 spotkaniach. Ivan Perisic, chorwacki lewoskrzydłowy, został wypożyczony i dość niespodziewanie stał się w tym oknie transferowym uzupełnieniem ofensywy Bayernu, który zapowiadał poważne wzmocnienia, ale nie wszystko poszło zgodnie z planem, jak chociażby kontuzja Leroya Sané, która uniemożliwiła i tak bardzo skomplikowaną operację sprowadzenia go z Manchesteru City. Perisic ma doświadczenie w Bundeslidze, przed wyjazdem do Serie A występował w zespole Borussii Dortmund. Mówi się, że w Interze nie mógłby liczyć na wiele szans od Antonio Conte, który wprowadza swój ulubiony system 3-5-2 z wahadłowymi bocznymi pomocnikami, a Perisic w takiej taktyce Wykazywał się zbyt małym zaangażowaniem w grze defensywnej, co jest podstawą koncepcji tego sposobu gry. Eliakim Mangala. Francuski środkowy obrońca po 3 latach na zasadzie wolnego transferu wraca do Walencji, do której był wcześniej wypożyczany z Manchesteru City. Defensor za czasów gry w Porto uznawany był za pewniaka do zostania jednym z czołowych obrońców na świecie i biło się o niego pół Europy. Ostatecznie trafił na Etihad, gdzie jednak nie rozwinął się, w czym przeszkadzały także kontuzje. W poprzednim sezonie nie rozegrał w pierwszym zespole obywateli nawet minuty. Maksymilian Philipp. 25-letni ofensywny pomocnik lub cofnięty napastnik od tego sezonu będzie klubowym kolegą Sebastiana Szymańskiego w Dynamie Moskwa. Zawodnik spędził na Signal Iduna Park 2 sezony od momentu, gdy zwrócił na siebie uwagę występami w młodzieżowych zespołach Niemiec. Dortmund ma obecnie dużą siłę ognia, a Philipp, choć miewał przebłyski, to jednak nie spełnił pokładanych w nim nadziei, także za sprawą kontuzji. 20 milionów euro jest rekordem transferowym rosyjskiego zespołu. Renato Sanches. Kolejny transfer Bayernu Monachium w tym epizodzie, tym razem z klubu. Choć mówiło się, że decyzja piłkarza o odejściu wywołała zaskoczenie, ostatecznie jak widać postawił on na swoim i opuścił Allianz Arena. Portugalski pomocnik miał nie wierzyć, że tym razem otrzyma poważną szansę w zespole mistrza Niemiec. Od tego sezonu uważany za wielki talent wychowanek Benfiki i jedno z odkryć poprzedniego Euro, budować swoją markę będzie w zespole wicemistrza Francji Lille, Alexis Sanchez. Chilijczyk zamieni tego lata na zasadzie wypożyczenia Manchester United na Inter Mediolan. W United nie udało mu się pokazać gry, którą czarował w Udinese, Barcelonie i przede wszystkim Arsenalu, gdzie potrafił być prawdziwym liderem. Czerwone Diabły z pewnością przyjęłyby jego odejście nawet na rok z ulgą, gdyby nie fakt, że według doniesień i tak ogromna, zbliżona do 400 tysięcy funtów tygodniowo pensja w większości pokrywana będzie przez angielski klub. W umowie wypożyczenia nie zawarto podobno możliwości wykupienia piłkarza przez włoski klub, co powoduje, że 30-letni obecnie reprezentant Chile za rok powróci na Old Trafford i o ile nie odnajdzie drugiego piłkarskiego życia we Włoszech, znów będzie jednym z większych i kosztowniejszych zmartwień Ole Gunnara Solskjaera. Hirving Lozano, błyskotliwy meksykański skrzydłowy, w końcu zmienił Eredivisie PSV na drużynę na miarę swojego wielkiego potencjału. Kwota 38 milionów euro absolutnie nie jest wygórowana za piłkarza 24-letniego, a zatem mającego przed sobą wiele lat kariery na najwyższym poziomie, który regularnie wykręcał dwucyfrowe liczby goli i asyst w Holandii. Piłkarz wyróżniał się nie tylko w piłce klubowej, jest od dawna podporą i jednym z najważniejszych elementów reprezentacji narodowej. Philippe Coutinho. Przez długi czas Brazylijczyk uznawany był przez dziennikarzy za główną kartę przetargową Barcelony w próbach sprowadzenia Neymara z PSG. Ostatecznie, choć Blaugrana wciąż stara się znaleźć sposób na powtórne pozyskanie napastnika, Coutinho powędrował na wypożyczenie do Bayernu. Piłkarz miał bardzo dobry start na Camp Nou, ale gasł z miesiąca na miesiąc, nie mogąc na dłuższą metę poradzić sobie na pozycji skrzydłowego. W ekipie mistrza Niemiec występować ma tam, gdzie lubi najbardziej, jako dziesiątka za plecami Roberta Lewandowskiego.
Pojawia się wiele głosów, że w swojej optymalnej dyspozycji pomocnik może bardzo szybko wyrosnąć na czołową gwiazdę rozgrywek. Trudno powiedzieć, czy zespół Lewandowskiego zdecyduje się na ostateczne wykupienie go za 120 milionów euro. Osobiście obstawiałbym, że takie pieniądze działacze Bayernu będą woleli za rok przeznaczyć na Leroya Sané lub Kaja Havertza. Który z tych transferów jest waszym zdaniem największym wzmocnieniem nowego zespołu? Czyja przeprowadzka wygląda na nieporozumienie? Koniecznie dajcie znać w komentarzach, co sądzicie na ten temat. Dzięki za oglądanie i do usłyszenia w kolejnych materiałach. Prosto z kanapy rezerwowych.